Biura karier na różnych typach uczelni mają na celu w dużej mierze aktywizację zawodową lub okołozawodową studentów i uczniów. Taki jest cel nadrzędny powstawania tego typu placówek w szkolnictwie. Z punktu widzenia pracodawcy korzyścią współpracy z biurem karier jest choćby możliwość organizacji płatnych, bezpłatnych programów staży, praktyk, jakichś programów okołomenadżerskich dla przyszłej kadry tego szczebla. Ale no, najważniejszą funkcję i korzyści z korzystania z biura karier odnoszą sami uczniowie i studenci, bo w dużej mierze dobrze zorganizowane biuro karier jest gwarantem zdobycia wielu umiejętności przydatnych w przyszłej pracy zawodowej. Tak naprawdę biura karier oferują bardzo bogaty poziom różnego typu inicjatyw okołozawodowych. Od wspomnianych już praktyk, staży, programów rozwojowych, organizacji szkoleń, warsztatów, programów wyjazdowych zagranicznych, podczas których studenci mogą zdobyć bardzo szerokie doświadczenia, umiejętności. W związku z tym, jeżeli tylko młoda osoba, młody uczeń, młody student korzysta z prężnie działającego biura karier, myślę, że w trakcie jeszcze edukacji, a nie ściśle pracy zawodowej, może zdobyć takie podwaliny umiejętności, wiedzy, kompetencji, które będą bardzo przydatne w przyszłej, chociażby takiej poważnej pracy, pierwszej, drugiej podejmowanej w życiu takiego młodego człowieka. W dużej mierze współpraca pomiędzy biurem karier a daną uczelnią i daną uczelnią, która takie biuro karier posiada, i pracodawcą. Podstawą takiej współpracy jest zazwyczaj umowa o współpracy i tutaj obydwie strony w dowolny sposób decydują o tym, czy dane praktyki są programami, czy staże są programami płatnymi, bezpłatnymi. Musimy odróżnić takie programy aktywizacji młodych osób od takiego standardowego programu uczelni, który nakazuje po pewnym roku nauki odbycie obowiązkowych praktyk uczelnianych. No, tutaj jest to zupełnie inny typ praktyk, ale nadal wiele praktyk i staży są programami płatnymi i to jest w gestii tak naprawdę przyszłego pracodawcy i uczelni, jakie porozumienie w tym względzie zostanie zawarte. W tym momencie większość uczelni wyższych i większość szkół posiada takie organy w postaci biur karier, ale nie każde niestety działają sprawnie. Myślę, że to jest też związane z pełnioną, pełnioną przez nich funkcją. Nie każda uczelnia chce promować też swoje, swoje działania w ten sposób. Wiele uczelni skupia się po prostu na programie edukacyjnym, ale nie wsparcia aktywizacji młodych osób w celu zdobycia pracy.